Cześć, z tej strony Maciej Pokarowski z kadry szkoleniowej Kar-Group. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym materiale, gdzie zerkniemy na bardzo często powtarzane zdanie i sentencje w czasie odchudzania, które pojawia się często po paru tygodniach pracy nad sylwetką. Mianowicie, nie chudnę, nie mogę zredukować masy ciała. W tym wypadku odpowiemy sobie na pytanie, czy na pewno dobrze monitorujesz swój progres. Jako punkt numer 1 trzeba zawsze zwracać uwagę na swoje samopoczucie i zdrowie. Warto przed momentem rozpoczęcia diety zastanowić się i przypomnieć sobie jeszcze, zwrócić uwagę, jak w ogóle czuję się w ciągu dnia, jaki jest mój poziom energii, jaki jest mój stan zdrowia. Może czasami masz opcję monitorowania swoich wyników badań, czyli zrobienia wyników badań tuż przed rozpoczęciem diety i na przykład po kilku miesiącach zmiany nawyków zrobienia tych badań ponownie. Dzięki czemu masz konkretne narzędzie, które wprowadzasz, czyli dietę, zmianę trybu życia i widzisz, jak to może wpływać na wyniki badań, na poprawę zdrowia. Jeśli chodzi o samopoczucie, możesz czasami punktowo ocenić sobie poziom energii w ciągu dnia w skali na przykład od 0 do 10 i monitorować, jak to się zmienia na przestrzeni tygodni. Pamiętaj, że głównym Twoim celem, jeśli chodzi o pracę nad sylwetką i redukcję masy ciała, powinno być Twoje zdrowie, zmiana kompozycji sylwetki, zmiana składu ciała, ponieważ zwiększenie masy mięśniowej i zmniejszenie tkanki tłuszczowej będzie miało korzystny wpływ na Twoje zdrowie metaboliczne i to powinien być dla Ciebie fundament. Zastanów się więc, czy nie jest może tak, że na tym etapie, jeśli chodzi o redukcję masy ciała, kiedy masz już za sobą załóżmy 5-6 tygodni redukcji wagi, masa ciała fajnie spadała, teraz jest pewien impas, to czy doceniasz to, że Twoje samopoczucie się poprawiło i na przykład też tym samym poprawiasz swoje zdrowie, ponieważ to powinien być fundament i punkt numer 1. Jako punkt numer 2 zwróć uwagę na obwody, ponieważ masa ciała to często same cyferki. Cyferki, które bardzo dynamicznie się zmieniają. Pamiętaj, że posiłki, które jesz w ciągu dnia, one też mają swoją objętość, więc ta treść pokarmowa czasami może dłużej zalegać w żołądku, na przykład na skutek stresu czy gorszej regeneracji. Są różne sytuacje życiowe, które mogą też na to wpływać. Gorsza regeneracja, inna czy nadmierna aktywność fizyczna w stosunku do tego, co było wcześniej, też może wpływać na to, że organizm będzie pozornie miał większą masę ciała. Jeśli chodzi o kobiety, w czasie cyklu też organizm gromadzi więcej wody, więc nie jest to zbyt trafione, żeby robić wtedy pomiary, jeśli chodzi o masę ciała czy obwody. Pamiętaj o tym, ponieważ jest to bardzo kluczowe, a często o tym zapominamy. Zwróć uwagę, żeby pomiary dokonywać nieco częściej, ponieważ jeśli masę ciała dokonasz na początku miesiąca i na końcu, to możesz zgubić i nie zauważyć progresu, który zrobiłeś. Jeśli masz dodatkowo na przykład obwody, przede wszystkim talia, biodra, bo może być też obwód bicepsa, obwód uda, to dzięki temu masz więcej zmiennych, które możesz monitorować. I pamiętaj, że wahania, jeśli chodzi o masę ciała, mogą być naprawdę bardzo dynamiczne. Bardzo dobrze widać to również, jeśli chodzi o różnego rodzaju uroczystości czy święta. Jeśli chodzi o na przykład wesela, różnego rodzaju święta czy uroczystości, to często po nich na skutek zmiany sposobu żywienia to mamy najczęściej produkty, które zawierają więcej soli i tym samym organizm zatrzymuje więcej wody, co pozornie wpływa na zwiększenie masy ciała. Jednak nie jest to tkanka tłuszczowa. Pamiętaj, że w upały organizm też ma tendencję do gromadzenia większej ilości wody, bo wtedy najczęściej jednak nieco gorzej się nawadniamy. Także bądź świadomy też tego i pamiętaj, że cyferki nie określają Ciebie i Twojego zdrowia. Ważne jest to, jaki jest skład Twojego ciała. Warto mieć pewien set point, pewien cel w postaci masy ciała, natomiast nie ona powinna być Twoim głównym celem. Jako punkt numer trzeci to pamiętaj o wizualnej ocenie sylwetki. Czyli mamy też obwody, ale pamiętaj o tym, żeby stanąć przed lustrem raz na jakiś czas i zrobić sobie zdjęcia sylwetki. Najlepiej, żeby były to różne zdjęcia sylwetki przodem, bokiem i tyłem. Dzięki temu możesz zaobserwować, jaki robisz progres. Staraj się też przyjmować komplementy ludzi, którzy mówią, że jest Ciebie faktycznie mniej i wyglądasz zdecydowanie lepiej. Pamiętaj, żeby docenić siebie za proces, bo to, co często stanowi problem, to to, że ciągle mamy ten swój cel przed sobą, natomiast nie widzimy na przykład, że w ciągu ostatnich miesięcy zrzuciliśmy na przykład 10 kg. Zawsze staraj się odnosić pomiary, których dokonujesz, do tego, jakie były one na początku. Dzięki temu możesz zobaczyć, jak dużo już przeszedłeś, jaką wspaniałą drogę i pracę wykonałeś. Po czwarte, poza wizualną oceną sylwetki zwróć uwagę na to, co też jest bardzo kluczowe, czyli jakie nawyki żywieniowe udało Ci się poprawić. Może bardziej systematycznie się ruszasz, może złapałeś bakcylę, jeśli chodzi o aktywność, może już nie masz problemu z nawodnieniem, może lepiej się regenerujesz, może polubiłeś warzywa i owoce w diecie i dbasz już o regularność posiłków. To jest to, do czego dążymy, czyli to, żebyś wypracował odpowiednie nawyki żywieniowe i był w stanie je utrzymać w dłuższej perspektywie czasu. Po piąte, jako nieco pewien zimny kubeł na Twoją głowę, to rachunek sumienia, czyli też czasami powinieneś mieć sobie taką skłonność do tego, żeby twardo przeanalizować, ok, skoro wiem, że przede wszystkim chodzi o deficyt energetyczny pochodzący z diety i z aktywności, to coś muszę zrobić nie tak, jeśli chodzi o dietę, może coś podjadam między posiłkami, może nie do końca dobrze odważam produkty, może gdzieś popełniam pewien błąd i częściej sięgam i po jakieś smakołyki i gdzieś mi to umyka, czy jeśli chodzi o aktywność, może wcale nie jestem taki aktywny, jak mi się wydaje. Pamiętaj, że aktywność treningowa ma znaczenie i żeby też starać się kreować cele, na przykład 3 razy w tygodniu będę biegał, ale dodatkowo zwróć uwagę na aktywność pozatreningową i monitoruj na przykład kroki, żebyś miał ten cel i wiedział dodatkowo, jak u Ciebie konkretnie wygląda aktywność. Rób taki rachunek sumienia raz na jakiś czas. Pamiętaj, że też na skutek konsultacji ze specjalistami, z dietetykiem i tak dalej, to ci specjaliści, ten dietetyk da Ci pewne narzędzia, ale finalnie wszystko zależy od Ciebie i od Twojej wykonywanej pracy, od Twojego zaangażowania. Nie musisz być perfekcyjny, ale bądź konsekwentny, bo to jest naprawdę fundamentem. I jeśli naprawdę jest pewien problem, jeśli chodzi o redukcję wagi, jeśli dawno wykonywałeś badania, to zwróć uwagę na dokonanie tych podstawowych profilaktycznych badań, szczególnie jeśli chodzi o tarczycę i glikemię, ponieważ to często może wpływać na to, że masa ciała nie chce spadać. Miej to proszę na uwadze. Podsumowując, weź pod uwagę te punkty, o których wspominałem i też, żeby zwracać uwagę nie tylko na same cyferki na wadze, ale też na inne aspekty i dodatkowo, żeby raz na jakiś czas zrobić rachunek sumienia, bo mówiąc brutalnie, jesteśmy ludźmi i każdy z nas nie doszacowuje ilości kalorii, których je, czy na przykład nie jest tak aktywny, jak mu się wydaje. Miej to wszystko na uwadze. Pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję Ci za to, że obejrzałeś ten materiał i zachęcam Cię do tego, żeby wziąć udział w kursie, który dla Ciebie poprowadzę, oczywiście na temat dietetyki i suplementacji. Pozdrawiam Cię serdecznie i widzimy się w kolejnych materiałach.